Serwusik, ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Nie zmuszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli Ci się podoba. Nie musisz komentować, nie musisz udzielać się w konstruktywnej krytyce, nie musisz również łapkować, takiej łapki lub takiej zostawić. Nie musisz tak naprawdę odwiedzić mojego fanpage, nie musisz dołączyć do grupy na Facebooku, którą prowadzę. Wszystkie linki w opisie, wystarczy przeskrolować. Nie musisz również tak naprawdę wysyłać mi głośników do naprawy oraz ewentualnie w formularzu kontaktowym zostawić wiadomości, które wszystkie linki macie w opisie. Dzisiejszym tematem odcinka jest kolumna Tonsil Scherzo. Proszę bardzo, tak sobie to wygląda. Tonsil Scherzo 200 model. To jest już po naprawie. Oczywiście rok produkcji to jest prawdopodobnie 90, może 91, z tego co ja tak patrzę się na logo tutaj, na tabliczkę znamionową. Typoszereg oraz nazwa taka producenta to jest ZGB myślnik 130, przepraszam, bez tego myślnika, 130 myślnik 8 myślnik 566. A same głośniki prezentują się tak, mianowicie nic nie ociera, nic nie puka, nie harczy, bo też taki film już sobie nagrałem z odsłuchu tych głośników, tych kolumn głośnikowych. I standardowo omówię sobie, jakie głośniki tutaj były zamontowane, są zamontowane w tych kolumnach. Od samego dołu, patrzę się, o, jest wskaźniczek mój. Od samego dołu GDN 20 przez 60 przez 3 w wersji 15-ohmowej. Oczywiście to jest połączenie równoległe, bo są dwa głośniki niskotonowe, takie same, więc wtedy wypadkowa wychodzi nam 7,5 ohma około. To jest skorygowane na zwrotnicy i tego typu właśnie rzeczach. Następnie głośnik średniotonowy to jest GDM 16 przez 80. Potem troszeczkę powyżej tego głośnika mamy głośnik GDWK 10 przez 80 przez 7. Też wersja 8-ohmowa, to jest głośnik wysokotonowy, oczywiście kopułkowy, o fajnym brzmieniu. I na samej górze mamy głośniczek GDN 20 przez 60 przez 3. Kolumny zachowały się w przepięknym stanie. Ja je teraz obrócę. Proszę bardzo. Możecie sobie stok klatkę zrobić, nie ma z tym problemu. Z tyłu tak sobie to wygląda ta konstrukcja. Oczywiście dwa tunele, bas refleks, otwory stratne. Jak widać, one są ułożone, jak widzicie na tym filmie. Stop klatkę proszę sobie zrobić. No i kolejny bok, proszę bardzo. Tak sobie to wygląda. Oczywiście jeszcze trzeba nadmienić, że ta kolumna ma oryginalnie Tutaj takie sobie, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, zobaczę. Jak nie, to nie, to trudno. Mam nadzieję, że mi to nie ucieknie. Tutaj mamy takie podstawki pod kolumny. To jest fajna rzecz, że producent już wtedy o tym myślał i rzeczywiście coś takiego dołączył do zestawów tych głośnikowych. To są oczywiście stereofoniczne. Lewy, prawy kanał. Taki film też z odsłuchu, wiem, powtarzam się, najmocniej przepraszam o tym, ale taki film z odsłuchu, jak się prezentują głośniki, już też powstał. Jest udostępniony albo będzie dopiero na dniach. Możecie sobie zobaczyć, jak to będzie brzmieć, czy faktycznie głośniki nie będą tak naprawdę jakoś harczeć, chociaż teraz zademonstruję. Troszeczkę się uspokoję, możecie to wywnioskować. Chyba, mam nadzieję. Jeden głośnik, drugi głośnik, no i sam na samej górze czwarty głośnik. Oczywiście wszystko pracuje bardzo dobrze, nie ma z tym najmniejszego problemu, wszystko zostało zgodnie ze sztuką naprawione. Osoba odbierająca będzie na pewno zadowolona z brzmienia, bo one dość tak fajnie brzmią, aczkolwiek co do ceny, troszeczkę ona jest obecnie na rynku zawyżona, bo w okolicach za sprawne egzemplarze w takim stanie, no nawet i 1000 zł ludzie chcą otrzymać, ale to już inna kwestia, czy faktycznie się sprzedawają te kolumny głośnikowe w tej cenie, bo to niejednokrotnie obserwuję ten rynek i patrzę, że one potrafią tak naprawdę miesiącami stać gdzieś tam na Allegro. Przepraszam, no chciałem uniknąć product placementu, ale no trudno. Czy OLX-a, czy sprzedajemy, czy marketplace Facebooka. Też na pewno powstanie taki film, jak szukać ewentualnie, żeby nie wtopić na tym wszystkim podczas tak naprawdę zakupu kolumn, nie tylko Tonsila, ale to będzie się dotyczyło również innych marek, bo nie tylko Tonsil, ale również do tego można podpiąć inne marki kolumn głośnikowych. Nieważne, w każdym bądź razie dotrwałeś do tego momentu. Nie musisz subskrybować, nie musisz zostawiać łapki w górę lub w dół, nie musisz konstruktywnej krytyki pisać, co ci się nie podoba. Nie musisz tak naprawdę też wysyłać mi głośników do naprawy. Nie musisz też dołączyć do mojego fanpage'a, który prowadzę. Linki są oczywiście w opisie. Prowadzę również swoją grupę na Facebooku, do której nie musisz dołączyć. Tak, wiem, już troszeczkę pocę się, ale trudno, takie mamy warunki, jest dość ciepło. W każdym bądź razie, jeśli tylko chcesz, to możesz mi zostawić wiadomość w formularzu kontaktowym, gdzie jest link w opisie. To tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam Was cieplutko. Na razisko i hej.